No, hej widzowie. Kiedyś powstał taki odcinek, że mam cel zjednoczyć Afrykę, ale jakoś tak nie wyszło. <laughs> Ponieważ wtedy zaczęliśmy w 867 i co chwilę mieliśmy rozłamy. I to było dużym błędem, dlatego dzisiaj zaczniemy w 1066 i może zaczniemy sobie tutaj w tym Ewelandzie. I proszę bardzo, dynastia Afryka. Jako herb będzie jakiś taki wkurzony księżyc, coś w tym stylu. Próbuję zrobić takiego gorliwego władcę. Będzie gorliwy, spokorny i gniewny. O, i tak się będzie prezentował, taki w dreadach. Embema z Afryki. Już tu mamy jakichś dwóch wasali, a postaramy się ich jak najszybciej pozbyć w jakiś możliwy sposób, żebyśmy przejęli ich ziemię. Dobra, zobaczmy jak z naszą wiarą tutaj. Ej, nie jest źle. Dwa miejsca święte już tutaj są blisko nas. Reszta jest tutaj, więc reformacja mogłaby przebiegnąć bardzo szybko. To by nam na pewno dużo pomogło. Wierzę, że tutaj z sojuszami jest lipa straszna, więc sobie znajdźmy jakieś fajne cechy. Ty, tu jest ciekawe, olbrzymka i urodziwa. To jest nawet fajne, dawaj to. Mamy tu jakichś bushmenów. Tutaj nasza kultura jest całkiem nieźle rozwinięta. Oczywiście będziemy szli w stronę, żeby tutaj nasz zmienić i żebyśmy się stali feudalni. Tak się rozglądam za jakimś naszym pierwszym celem. O, i tutaj mamy gościa, który ma 1400, tutaj, o, 700 gości ma tylko ludzi. Ej, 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 to jest dobre. Podbijemy mu to, żeby jak najszybciej tutaj, ej, jak to minusy, jak to minusy? Szanse są wyrównane, ale zobaczymy, czy uda nam się tutaj ich pokonać. Dochodzi do walki. Mamy delikatną przewagę, okej, okej, dobra, pokonaliśmy ich, bardzo fajnie. Tylko ja bym się jeszcze wycofał, zregenerował się i jeszcze raz tutaj ruszył. Bo to jednak trzeba tak mądrze starać się prowadzić te wojny. Oni się z nas znowu bijają, no i znowu ich pokonujemy. No i fajnie, dobra, teraz już na spokojnie, 200 ludzi to już nie wyzwanie. Oczywiście jakieś najazdy tu mamy. I tak z tym nic nie zrobimy, bo są za mocni. No i kolejny najazd, świetnie. Ale tutaj sobie wasal jednak się sam ochroni, to też dobrze. Dobra, udało się, wygrywamy naszą pierwszą wojnę. Zjednoczenie Afryki rozpoczyna się, moi drodzy. No i moi drodzy, jeżeli seria i odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Tutaj w razie czego możemy utworzyć królestwo Akanu. A to zanim do tego dojdzie, jeszcze chwilę czasu na pewno minie. O, mamy dzieci, ale coś się tak skurczyło. <laughs> Tego jednego. Ale ma cechę olbrzym i jest urodziwy, bardzo fajnie. A córka już nie, to jest ciekawe. I w ogóle bliźnięta. O, tutaj ten gościu na północy ma 400 ludzi tylko, bo tutaj był najeżdżany. Trzeba mu wyjaśnić co i jak, że bierzemy jego prowincję. No i dobra, bierzemy to. Kolejna prowincja nasza, bardzo dobrze, więcej ludzi. O, możemy poprosić duchy o pomoc. To jest ciekawe. Wielka ofiara. Duchy z pewnością zwrócą uwagę. Co to za dziwne uczucie. A mamy bonus do intrygi i postrachu. Okej. Mogło być coś lepszego. Czyli tak jak było w hellenizmie, tutaj po prostu dostajemy bonusy do którejś z naszych kategorii umiejętności. Lecimy po kolejne prowincje, bo widzę, że tutaj kolega ma mniejszą nieco armię, ale ważne, że nie ma żadnych sojuszy. Ja jeszcze mam złoto, więc w razie czego w ostateczności zawsze mogę najemników wziąć. Dobra, dochodzi do walki, on też ma łuczników, ale mamy lepsze cechy tutaj. No i super. Jeszcze będzie się tutaj nas bijał, ale no nie ma szans, ale to bardzo dobrze, niech się wbija. No i zrobił tak, że jego armia wyparowała, no brawo. No i koniec tematu, moi drodzy. Mamy już 4 domeny pod sobą.
No teraz przydałoby się tutaj na pewno ogarnąć kontrolę. Boże, rozwój tej kultury to jest tragedia, ale to przez poziom hrabstw tutaj. Widzę, że sąsiad na północy prowadzi jakąś wojnę. On ma 1500 ludzi, ja już mam 3000 w ogóle. Więc bardzo ładnie nam to rośnie. Już on ma jeszcze jakiś sojusz tutaj. Też 1500 ludzi. Fajnie było, jak gdyby tutaj potracili trochę ludzi, wtedy bym zaatakował. Mamy pieniądze, na które w sumie trochę nie mamy co wydawać, więc będziemy jeździć sobie na polowania. No, jakąś łapę tutaj mamy też, znowu prestiż, więc bardzo fajnie. Próbujemy teraz tego prestiżu, żeby tutaj zwiększać naszą władzę plemienną i później przejść na feudalizm. No a tutaj nasz kolega toczy dalej wojnę. Jego wojska gdzieś tutaj oblegają, więc no trzeba działać, moi drodzy. Nie możemy tak stać w miejscu, musimy atakować wtedy, kiedy są najsłabsi. Oni coś tam walczą jeszcze tutaj z tym gościem na północy. W sumie jest takim dużym księstwem. Widzę, że zostawił swojego sojusznika w potrzebie i przyszedł do nas oblegać. My tutaj sobie w niego wbijemy i lecimy na jego stolicę po wygranej bitwie. Tutaj niestety ciągle nas najeżdżają jacyś gnoje, no ale dobra. I tak tutaj ten rozwój jest tragiczny. Nawet tam za dużo nic nie stracę. No i proszę bardzo, wygrywamy wojnę. Nara, dzięki za prowincję. To jest właśnie wypowiadanie wojen w odpowiednim momencie. Gdzie ten gościu nas tutaj atakuje? My już mu raz zniszczyliśmy armię, nasz najeżdża. Że jak my teraz mu zniszczymy armię, to nie, tak całkowicie właśnie do zera. I on teraz ma 68 ludzi. Możemy rozwiązać naszą armię, wejść na niego i wypowiedzieć mu wojnę. A on nawet nie ma żadnej armii, co nie? Ty, genialne, po prostu najazdy go zgubiły. Jak tylko mamy pieniądze, to dajemy zlecenie na robienie jakichś artefaktów, których jeszcze nie mamy. Tutaj ty, jak na północy się poszerzył. Kubany duży jest. No my tutaj już jesteśmy bardzo blisko tytułu królewskiego, już gdzieś tak mamy połowę. Nasz król 36 lat, więc jest git. O, teraz duchy. Poprosiliśmy duchy o pomoc i zyskaliśmy cechę sprytny. Ej, to jest super, bo to nam daje 2 do wszystkiego. Ej, no i to mi się podoba. To teraz taki władca kozak. Ten adorcyzm to jest fajna rzecz. Uuu, a to co? Jakaś tutaj możliwość sojuszu. O! O kurde! Taki sojusz? O kurde! Z naszą córką. Potężny sojusznik. Jeszcze cecha wrodzona geniusz za naszą córkę. No dobra. Leć córa. Niestety ten geniusz nie będzie po naszej stronie, w sensie takim, że dzieci będą tutaj z tej dynastii, ale taki sojusznik na plecach, 6000 wojska, jak najbardziej. Dobra, tutaj mamy jakichś takich małych gnoi, trzeba ich popodbijać jak najszybciej, bo to jest jeszcze w obrębie tego tytułu. Tak, dokładnie, już tu coraz bliżej się zbliżamy do stania się królem. Dobra, wchodzimy na prowincję, ci uciekają w morze, bardzo dobrze, my sobie bierzemy stolicę. Nasz syn Dorus jest kozakiem. A, i córka też. No tak, bliźnięta. Teraz trzeba znaleźć jakieś dobre cechy znowu. Dobra, może nie najmłodsza, 27 lat. W ogóle kultura szwedzka, co ona tu robi? Ale mamy szansę na, żeby postać była ładna i olbrzym. Więc tam, synek, działaj, działaj tutaj z tą panią tutaj. No musicie tam, wiesz, no. Myślę, że jak jest olbrzym, <laughs> to będzie zadowolona, że tak powiem. <laughs> No nie, tutaj co się stało? Straciliśmy sojusznika. Mamy teraz sojusz z tym królewiczem tutaj. On stracił jakąś władzę. A ten jego ojciec zmarł, okej. To taki już sojusz, taki już nie fajny, ale dobra. Jakoś damy sobie radę. Ej, z tego co widzę, potrzebujemy tylko złota i jeszcze jednego tytułu książęcego, żeby zostać tutaj królem. A my możemy tutaj już utworzyć księstwo, więc sobie tylko pieniądze. Dobra, więc oszczędzamy teraz. W sumie, żeby nagromadzić że tak powiem, pieniądze, to możemy ponajeżdżać co nieco. W końcu gramy plemieniem, więc możemy tutaj ładnie pozdobywać hajs na prowincjach naszych kolegów. No i proszę bardzo, 106 golda, 106 prestiżu. Możemy utworzyć księstwo. Golda i mamy królestwo. Dobra, i mamy to. Utwórz tytuł królewski. Mamy taki ładny afrykański dwór. Fajną koronę, ale nie, jakby nie spoczywamy na laurach. Idziemy, moi drodzy, dalej tutaj po prostu podbijać kolejnych sąsiadów. O, wezwanie do wojny dostaliśmy. Świetnie. Akurat teraz jak wypowiedziałem wojnę. Ten znowu nas najeżdża, no co za typ. Ty, a ten gość sobie przyszedł na naszą stolicę. Ten to ma nieźle w bani. Na szczęście przejęliśmy wszystko, nawet nie musimy tam iść na naszą stolicę. Teraz pójdziemy tutaj pomóc naszemu sojusznikowi. O, zniszczymy mu armię. O i proszę bardzo, już tutaj pomogliśmy naszemu sojusznikowi, już będzie nam wdzięczny. No i zwycięstwo, moi drodzy, udało się. Nasz sojusznik tutaj wygrał wojnę. Co nas cieszy, bo on jest daleko i jest duży. <laughs> O, tutaj widzę, że na północy gór powstało królestwo. Oni mają 4,5 tysiąca wojska. Gdyby tak podbić te dwie prowincje i wywalić stąd, to niezły pomysł. Dobra, chyba idą tutaj mi na stolicę, więc złączę moje armie i w nich wlecimy. O, jakbyśmy złapali ich jeszcze na mojej baronii, byłoby super. O, dobra, stójcie tam. Dobrze, dobrze, stać. Bijemy się, on już ma dużo łuczników, kurde, skubaniec. To ja może od razu na stolicę mu pójdziemy, co? Dochodzi do bitwy na jego stolicy i też go gnieciemy. Ty, armia mu wyparowała ostro. O, i sztylet jeszcze mu zarąbaliśmy, bardzo fajnie. Też słaby ten sztylet, to go sobie rozwalimy, będziemy mieli pieniądze. Dobra, 96% chyba jeszcze jedna prowincja i to będzie koniec. Pierwsza wojna z gór zostanie wygrana. No dokładnie, kończymy. Nara. Wprowadzamy absolutny autorytet władzy plemiennej i, moi drodzy, możemy przyjąć ustrój feudalny. Spełniamy tutaj wszystkie warunki i forma z rządów się zmienia. Niech żyje Afryka! No i teraz bardzo fajnie, teraz możemy się rozwijać. I w ogóle nasze tutaj królestwo się zmieniło. Królestwo dynastii Afryka. Też fajnie. Tylko kolorek bym zmienił. O, proszę bardzo. Bardzo ładnie to teraz wygląda. Tylko kwestia teraz taka, jak mamy tutaj ten feudalizm, a reszta tutaj to są plemiona, to każdą prowincję, którą teraz przejmiemy, będziemy musieli mieć 500 golda, żeby ją zreformować. Albo po prostu będziemy to rzucać wasalom i to będzie problem wasali, nie mój. <laughs> Dochody mamy nie najgorsze, więc tutaj chyba się skupimy na tym, żeby rozwijać naszą stolicę. Że tutaj ten rozwój poszedł do góry, żebyśmy mogli chociaż trochę podgonić tą technologię i żeby to szybciej się wszystko rozwijało. Pójdziemy sobie w błękitną krew, żeby tutaj właśnie te cechy dziedziczne były. Zawalczymy z Kong tutaj o te nasze prowincje, ale to widzę, że tylko jedno mogę. A więc czemu nie? Ale to widzę, że ty. Oni mają stolicę przy naszej granicy, to jest najlepsze zawsze. Po prostu siema, przejmuję stolicę. Ty tam sobie też coś tam przejmuj, jak chcesz. I proszę bardzo, teraz tylko armię zgnieciemy i koniec wojny. O, no i gitara, nara. No a w końcu złapałem tego gościa, co ciągle mnie najeżdża, skubaniec. I to cwaniak ma teraz 10 ludzi. Teraz byśmy mogli zająć mu całe księstwo, więc to robimy. Zemsta będzie słodka za te wszystkie podboje, kiedy tylko ja wypowiadam wojnę, to on rusza na mnie. A jego armia gdzieś tu wypływa. 200 ludzi tylko. Coś tu próbuje przejmować, ale to u naszego wasala. My już mu bierzemy stolicę. O, złapiemy go gdzieś tutaj w dżungli. No i gość rozwalony, teraz to sobie odbijemy. No i dobra, wszystkie armie rozwalone, jego i sojusznika, jego księstwo znika. Teraz tak, zobaczmy na miejsce święta. Miejsce święte mamy tu i tu. Tylko teraz tak, tu już możemy zdobyć zaraz tytuł królewski, którego nie chcę.
Ponieważ podczas śmierci naszego władcy może dojść do rozłamu. Więc tutaj byśmy musieli to podbić, to miejsce. Więc moglibyśmy tutaj podbić takie jedno hrabstwo. Tu jakiś sojusznik się dołączył, ale tego rozwalimy od razu. Syn dziedzic złapany w walce, bardzo fajnie. No i dobra, temat zakończony. No i dobra, i 3 miejsca święte mamy. Teraz tylko, żeby jakoś fajnie zreformować tę naszą religię, to dokończymy tutaj drzewko nadzorcy i pójdziemy w naukę i żeby mieć tutaj tego proroka, to wtedy będziemy mieli tutaj trochę pobożności i zmniejszone koszty właśnie reformacji wiary. Dodatkowo będziemy zbierać pieniądze właśnie na jakąś pielgrzymkę. Na szczęście te pielgrzymki no nie są daleko, że tak powiem. Tutaj wszystkie te nasze pielgrzymki ustawiamy, żeby była gorliwość jak największa. Tutaj sobie polecimy tutaj w tą prawą stronę. Podbijemy kolejne księstwo. Armia rozwalona, szybki temat. Chodźmy na stolicę. Już mamy taką mocną armię. Łucznicy zbrojni. Kosimy tutaj. I cyk, koniec tematu. No i czy event wszedł, jesteśmy ekspertem od trudnych terenów. Tu w ogóle tutaj jesteśmy niezłymi już dowódcami, jeżeli chodzi o armię. I co jest, kurde? Nasz następca został zamordowany i tutaj ten jeszcze jeden syn też. Kurde, nasz następca jest bardzo fajny, ten nasz wnuk i nie chciałbym, żeby <laughs> on podzielił los tych naszych synów. On ma 13 lat. Jezu, już się bałem, że to jest ten, że to nasz syn, a to nasza żona. Znaczy ten następca. Oj, ktoś nam wypowiada wojnę. Ten gościu tutaj. Ma mniejszą armię, nie wiem, czy gość jest poważny, czy co. Dobra, ładnie ich tutaj łapiemy. O kurde, co jest tak nagle, ty? Wycofać się. Ostro. Dobra, dawaj tutaj jest jakiś mocny sojusz. Wezwijmy kolegę tutaj do wojny. 7000 wojska przyjdzie i nam pomoże. Może spróbujemy ich złapać na naszej baronii po prostu. Zrobimy trochę tak to bokiem. Dobra, próbujemy ich tutaj złapać, zobaczymy, czy to się uda. Na baronii mamy pozycję obronną. Kurde, ty, jak on nagle wchodzi. O, ale dobra, idzie sojusznik, idzie sojusznik. Sojuszniku, pomożesz? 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 Dobrze, pomógł. Dobra, już teraz tutaj łapię po tak po 1000 i tak dalej, żeby tutaj po prostu ta armia już mi tu nic nie przejmowała. O i proszę bardzo. No i spoko, temat zakończony, obroniliśmy się. Dobrze, ten nasz sojusznik nam pomógł, bo tak to mógłby być przypał. I mamy to, moi drodzy, odblokowujemy tutaj atrybut prorok i mamy właśnie koszt tworzenia reformacji wiary minus 50. No i teraz możemy się pobawić trochę tutaj w zmianę tej naszej wiary. Prośba duchów o pomoc to zostawimy. Kult przodków to bym zmienił. No komunia jest strasznie tutaj kusząca, ale myślę, że to sobie zostawimy, bo znowu będziemy farmić tyle pieniędzy w pewnym momencie, że głowa mała. Weźmiemy sobie chyba podżegacz wojenny, żeby tutaj w razie czego szybko zdobywać tutaj te wszystkie prowincje, bo będziemy chcieli tutaj szybko zjednoczyć tą całą Afrykę. Eklezjarchat to nam daje +1 rocznej gorliwości za posiadane miejsca święte. One są blisko siebie, już mamy 3. Będziemy mieli 5, to ta gorliwość nam nie będzie spadać za bardzo. Więc zreformujmy wiarę, moi drodzy. Oj, naszym nowym dziedzicem jest nasz syn. No dobra, nie wnuk. Trochę nam się świątyń tutaj porobiło. Dobra, i co ja sobie głównym tytułem chciałbym to, żeby było, ponieważ tutaj mamy miejsce z wielką świątynią do wybudowania, więc w sumie tutaj przenieśmy stolicę. Te świątynie zawsze możemy komuś nadać właśnie. Zobaczmy, jak teraz kwestia nawracania. 8 lat, 5 lat, no wcale nie jest tak kolorowo z tym nawracaniem, no ale dobra, musimy Gdzieś tam zacząć. Bo w sumie ten kapłan jest taki lipny. Może niech nasza córka to ogarnia. Dobra, 3 lata, to już jest lepszy temat. Moi drodzy, 1116 rok i myślę, że w tym momencie zakończymy sobie. W tym odcinku całkiem nieźle się to już ogarnęliśmy. Pod względem tutaj trochę podbojów i tak dalej. No, na pewno będziemy musieli tutaj, moi drodzy, dążyć do utworzenia tytułu cesarskiego, czyli Gwinei, ale do tego jeszcze trochę. Na pewno tutaj, jak on, ten nasz król już tutaj dużo chyba raczej nie porobimy. Może gdzieś tutaj jakieś małe księstwa tylko popodbijamy, żeby żaden tytuł królewski tutaj po rozpadzie się nie utworzył. W sumie tak, możemy tutaj jeszcze kawałek północy, tutaj trochę coś zjeść. No, a jak będzie młody król, no to wtedy nie będzie jakoś tam stresu, jeżeli chodzi o rozpad kraju i będzie można szybko sięgać po ten tytuł cesarski. Udało nam się szybko zreformować wiarę, więc jest to bardzo fajne. Tutaj w sumie byśmy musieli poszukać jakiejś kultury, która zwiększałaby postęp fascynacji kulturowej, czyli biurokratycznej, ale tutaj no nie bardzo widzę tej, żeby ktokolwiek miał biurokratyczną kulturę, bo pozbierać 20 tysięcy prestiżu to nie jest taki prosty temat. Chociaż jakbyśmy musieli robić turnieje. Tak czy inaczej, moi drodzy, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, hej.